Cześć, jestem Mateusz226. No i jest to mój nowy let's play z serii Zagrajmy w Terraria. Tak. Więc chyba widzicie nowy biom. Mam Terrarię troszkę najnowszą, a więc spamy tam, chyba widzicie, i kopiemy drewno. No. Nie wiadomo, kiedy będą się odcinki pojawiać. Ale może będzie seria Zagrajmy w Minecraft lub inna. Ale nie wiem, czy będzie. Ale chyba będzie. Ale nie mogę wam to dokładnie powiedzieć, że na pewno, tak, na pewno będzie. Bo nie wiem, czy będzie. Ale chyba. Idziemy z tego śniegu. Bo chcę sobie mieć ładne miejsce na domek. Dobrze, że tam były surikeny. Czasem się do czegoś przydadzą. <laughs> I dupa. Ale no nie. Tu jest ładne miejsce. Tylko że ta chata ma być wielka. Mamy surikeny. Załam się ją użyć. Żebym miał dobrego cela. Nie miałem? No chodź. No chodź. I to będzie nasza chatka. Pierwszy odcinek już chatka. Wiem, co mam w Terrarii robić. Czy ja jestem taki głupi, że robiłem tą podwyższarkę? Nie, no idę ją zniszczyć. Giń! <laughs> Zginę.
Nie wiem, czy robić cięcie i... Wiecie. Ale chyba już jesteśmy przygotowani na pierwszą noc. No nie aż tak przygotowani, że wiecie, że tak na pewno przeżyjemy. Nie aż tak. Pierwsza noc to... Wow. Niech tak będzie. I ładne schodki. I tu coś będzie, ale nie chata. No będzie raczej tu chata. A tam wyrównywam teren, dlatego że... Workbencha postawię. Wnerwiają cię. To prawda. Śmiesznie to robię. Muszę mieć Tikitora. Przyda mi się, bo postawię go... Tiki Torch. Postawię go sobie przed ten. Hammer. Okej. Pierwsze, chodź mi tutaj nie do mojej chatki, bo cię zabiję. W górze już cię zabiję. Jestem wredny. Ha, ha, ha. Bardzo to jest śmieszne. Jeszcze moja gadka <laughs> jedna o krowach. Tylko, dobra, krowy są tam, one, my sobie możemy tutaj iść i tu będą krowy. Kiedyś tak <gasps> sobie dla jaj robiłem. Kolega wtedy u mnie był. Mówi. <laughs> Żal. <laughs> Wiem, coraz bardziej jestem głupszy.
Coraz bardziej bezsensownie mówię. No, jest, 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 jest. Tiki torcza chcę. Dzień dobry. Do widzenia. <laughs> Ładnie. Teraz wyrównujemy jeszcze trochę teren, bo musimy kopać jeszcze bardziej i lepiej wyrównać. Okej. Tu na dole będzie pokój dla NPC. Ale to już jutro dopiero zrobię. Torcze muszę. A no, jutro. Nie jutro, tylko w następnym odcinku. Coraz <laughs> mówiłem, że coraz bardziej bezsensownie gadam. To też sobie położę. Dobra. Jak na razie to każdy głupi wie, co trzeba zrobić. Dwa krzesła. Jeden stół. Salon. Pyk. Pyk. O! Good. Widzicie, jak ładny.
Ładny domek. Co ja mam tyle gadać? Idziemy do kopalni. Już pierwszy odcinek, a my już do kopalni idziemy. Czyli do kopalni pójdziemy jutro. Już wam zdradzę. Aj, jakie jutro? No w następnym odcinku. Co jest z tym jutrem? Ciągle się tak do tego jutra przyzwyczaiłem, że się w głowie nie mieści. Noż. No! No i tu będzie drugi pokój dla NPC-ta. Ale jakiego jeszcze nie wiem. Jakiś przyjdzie, jakiś przyjdzie. Chciałem wam powiedzieć, że teraz to źle ustawiłem. Ale będzie dzisiaj głupi odcinek. Bo będę gadał dziwne rzeczy. Nie słuchajcie mnie czasem, nie słuchajcie. Będę gadał głupie rzeczy. W ogóle się czasem nie będę odzywał. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Już nie będę głupi. Nie będę się już głupio odzywał, tylko przejdźmy do rzeczy. Teraz jest noc. Potworki przyjdą. Na przykład zombie i demoniczne oczka. Już nie będę tak głupio <laughs> gadał. O, widzicie, już zombie idzie. No, co, czemu ja tego nie mogę ustawić? Już się dobija do moich drzwi. Mam coś problem z tym ustawieniem? No wreszcie! No ja nie mogę, no. Normalnie. Ucieszyłem się tak bardzo, że naprawdę. Żartuję. O, no już. Już chatka jest taka. Trochę.
U. <laughs> Teraz do tej wersji dodali, że czasem będziemy mieli takie błyszczone, takie napisy, o. O. Ale dobra, idziemy. Ze slajmami i tymi wszystkimi walczyć. Kolega mi napisał. Bardzo was przepraszam. Zaraz będzie cięcie. Dobra, teraz jest cięcie. Okej, jestem. Powiedziałem mu, że nagrywam. I tak on napisze, znam go. Ogień zombiaku. Dobra, a więc to już koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, dodawajcie filmik do ulubionych. Na razie!